Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś przygotowałam zdrapeczki Szybkie pięćdziesiąt, Super Linie, Złoty Los oraz Gwiezdna Kasa. I Szybkie pięćdziesiąt jest z numerem dziewięćdziesiąt pięć. I sobie szukamy, mamy cztery, dwa, pięćset pięćdziesiąt, sto, pięćset pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy i cztery. A w bonusie mamy worek. Także zdrapeczka jest pusta. Superlinia. Superlinia jest numerem trzydzieści dwa. I tak. Szukamy statek i cytrynkę. I mamy tutaj cytrynkę. Ciekawe, czy coś się nam tu dziś zadzieje. Tu, tu, tu. Jeszcze na dole i tu jeszcze. Kolejne symbole to są rolki oraz arbuz. I tak, roleczki mamy. Tu. Teraz szukamy biedronkę i monetę. I monety są. I biedroneczka też. Kolejne symbole to jest kwiatek i krab. Kwiatek. Kraba nie widzę. Więc szukamy tęczy i piłkę. Tęcza.
Piłeczki też nie widzę. Księżyc i słońce. Słoneczko. Tu kwiat. Nie ma. Więc teraz podkowa i rower. Rowery są. Podkowa. Mhm. Kolejne symbole to jest gwiazdka i serduszko. Serduszko mamy. Gwiazdki nie widzę. Następnie szukamy, to jest kości i dzwon. Dzwon. Kości. Dzwon. I tu mamy kości. I jeszcze tu są kości. Teraz parasol i wiatrak. Parasol jest, a wiatrak nie ma. Więc ostatnie dwa symbole to jest czapka i motyl. Tak, tu mamy, tu, tu i tu jeszcze czapeczka, ale też nam nic nie da. Kontrolne mamy różne kontrolne, także przegrana zdrapeczka. Złoty los. Złoty los jest numerem dziewiętnastym. Szukamy tutaj liczby lub sztabkę złota. Teraz gdzie one są?
Tutaj. Więc tak, mamy trzydzieści cztery, trzydzieści osiem, osiemnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy. Kolejne to są czterdzieści, dziewiętnaście, siedemnaście, osiem i dwadzieścia dwa. Teraz trzynaście, dwadzieścia sześć, jedenaście, dwadzieścia osiem i pięć. I ostatni rząd to jest tak, trzydzieści dziewięć, szesnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć i sześć. Także też jest pusto. Ostatnia nadzieja jest w Gwiezdnej Kasie z numerem trzynastym. Zobaczymy, czy szczęśliwa. Trzynastka. I tu szukamy podkowy serce dwadzieścia pięć lat. Tutaj chyba zmienimy. A mamy tak, mikrofon, zamek, kompas, aparat, klaps, łódź, maskę, naszyjnik, śliwka, mufina, cytryna, karo, ciastka, Trefl, kolczyki, dzwonek, jabłuszko, piesek, palma, szalik, okulary, klucz. Coraz mniej szans. Planeta, zegar, kawa, pizza, bębenki, kwiat, parasol i ostatnie worek. Także nie mamy, a w bonusie w bonusie arbuz, także zdrapeczka pusta. Pusta. Kontrolne mamy różne. Także wszystkie zdrapeczki dziś się okazały niestety, ale puste. I tak bywa, także zobaczymy, co będzie jutro. Do zobaczenia.